Zobaczcie, jak to wygląda.
Wyszedł jeden taki bubel.
No pal bestia. Pasujemy już kokpit. Nie chciałem tych zwykłych, klasycznych, okrągłych. Dogrzewanie soczewki. Cześć widzowie! Dziś bardzo ciekawy materiał. Pokażemy Wam, jak projektujemy i wykonujemy na gotowo nowy autorski kokpit do sześćdziesiątki. Lakierujemy ją. Pokażemy również, jak w końcu po trzech miesiącach pracy sześćdziesiątka wyjeżdża z warsztatu. Ja już się nie mogę doczekać efektu finalnego. Mam nadzieję, że Wy również. I zapraszam Was do oglądania. Ciągnik został przygotowany pod lakierowanie. Wiktor właśnie będzie go teraz pianował chemią i odtłuszczał pod lakierowanie. Zobaczcie, że go tutaj wyprowadził. Będzie teraz pianował. Pokażemy Wam proces mycia i szykowania pod lakierowanie. Zaczynamy lakierowanie ciągnika. Ciągnik jest już postawiony na kobyłkach. Spójrzcie, jak to wygląda. W pistolecie rozrabiam już farbę epoksydową. Będę nakładał dwie grube warstwy epoksydu okrętowego i dopiero dnia następnego będziemy lakierować to farbą okrętową. Zobaczycie, jaki kolor korpusu. Na razie nakładamy epoksyd. Tak to wygląda. On jest taki delikatnie zielonkawy. Rozcieńczony oczywiście, żeby był bardziej rzadszy. No i dodany utwardzacz. Jako lakier, taki, który kładziemy już jako ostateczną warstwę, jest to standardowo lakier okrętowy. Pokażę Wam jaki. To nie jest żadna promocja, od razu mówię, po prostu stosuję te farby i jestem z nich zadowolony. Jest to farba Sigma Fast dwieście dziesięć H S. Jest to farba dwuskładnikowa. Kod lakieru, jakbyście chcieli zobaczyć, to jest siedem zero trzy siedem. I zobaczcie, jak to wygląda. Nie pokazywałem Wam procesu lakierowania, bo uznałem, że to nie ma sensu, żeby pokazywać każdą warstwę.
Zobaczcie, jak to wygląda. Wydaje mi się, że ładnie się ten kolorek yy, położył. Jest fajny, nawet jak gdzieś by, jak pojawia się takie drobne zatłuszczenie, to nie ma szans, żeby on się zważył, tylko elegancko kryje. Tak naprawdę po jeden i pół warstwy można powiedzieć i to już jest wszystko elegancko polakierowane. Będziemy jeszcze robić detale na kolor czarny, czyli myślę o drążku kierowniczym, kolumnie, pokrywach zaworów, kołach pasowych. Jeszcze pewnie parę detali tutaj wymyślimy i polakierujemy na czarno, ale to będziemy już lakierować właśnie, jak ten sobie lakier doschnie. Bo w technologii okrętowej jest to fajne, że możemy kłaść nawet inny kolor, gdy ten lakier już w pełni się utwardzi i nie ma problemu, że musimy się mieścić w czasie, tak jak jest to z samochodówką, więc jest to fajnie, fajne ułatwienie, jeśli chodzi o takie lakiery. No i można to lakierować oczywiście w takich warunkach, można powiedzieć, stodołowych. Nie trzeba mieć jakichś super warunków, a ta farba naprawdę fajnie kryje, fajnie, fajnie się układa. Teraz bierzemy się za piaskowanie elementów, czyli obciążników na koła, felg. Jeszcze najpierw jadę oczywiście jedno, z jednego koła nam schodziło powietrze, jadę je na wulkanizację, żeby sprawdzili chłopaki, co tam się stało i naprawili usterkę. Później felgi będą piaskowane, obciążniki, rama oraz wszystkie inne detale, które tego wymagają.
Moim zdaniem ciągnik się bardzo fajnie prezentuje w tym momencie. Nie mogę się doczekać, aż w sumie już będzie poskładany, jezdny. Tutaj jeszcze wyszedł jeden taki bubel, <laughs> że zbiornik był nieszczelny. On był tu spawany, a majster tylko poprawiał, bo ktoś tu tak nasmarkał, a majster tylko postarał się poprawić. Zobaczymy, jak to będzie. Coraz bardziej się zbliżamy do tego, żeby ten ciągnik był sprawny, jeżdżący. Myślę, że to będzie jedyna taka sześćdziesiątka w Polsce z taką karoserią, z taką podłogą.
No pal bestia.
Prace blacharskie przy ciągniku postępują. Zobaczcie widzowie, co tutaj się dzieje. Pasujemy już kokpit. Zobaczcie teraz najpierw, jak ten kokpit został zaprojektowany w trzy D. Wiktor tutaj się już wziął za pasowanie kokpitu. Jak widzicie, wygląda to całkiem ładnie, ale zostało to wszystko wypalone laserem i zagięte na prasie krawędziowej. Tutaj mamy maskę już, ładnie się to można powiedzieć licuje z kokpitem. Tutaj w planach w przyszłości będzie gdzieś kończyła się kabina, tutaj lub tutaj coś takiego. Zobaczymy, jak się jeszcze wyrobimy z tym wszystkim. Maska, można powiedzieć, że już śmiga elegancko na teleskopach. Tutaj mamy taki, można powiedzieć, gumę, która będzie amortyzowała zamykanie i tu będzie taka zawleczka. Mamy bardzo dobry dostęp, żeby ją ztankować. Tutaj jest założona uszczelka, tak żeby to po prostu nie wibrowało. To będzie się oczywiście tak samo właśnie łączyło, tak jak tutaj widzicie, uszczelką krawędziową. No i zobaczcie, jak wygląda kokpit. Opowiem Wam teraz, co gdzie ma być. Tutaj będzie stacyjka do zapalania, czyli zwykły klucz. I wymyśliłem to tak, że wkładamy kluczyk, odpala się zasilanie. Pierwsza pozycja, jak włączymy, to wtedy włącza się wspomaganie elektryczne. Kolejna pozycja to będą światła krótkie i długie. Tutaj ma być przycisk do rozrusznika. Tutaj są cztery przyciski. One na razie nie będą zagospodarowane, ale zrobiłem już otwory i zrobię takie ładne maskownice. W przyszłości będą to yy, oświetlenia robocze do kabiny. No i zobaczę, co tam jeszcze sobie wymyślę. Tutaj ma być przełącznik od kierunkowskazów, chyba tutaj dokładnie. Yy, tutaj ma być dioda, która będzie po prostu migała od kierunków, a tutaj będzie trąbienie. W takiej kolejności trąbienie, kierunki, dioda od kierunków. Lecimy do góry. Tutaj mamy standardowo obrotomierz z licz-, z licznikiem motogodzin. I tu będziemy mieli tak, yy, diodę od świateł długich, światła krótkie. No oczywiście to teraz tak wam mówię, może to będzie w innej kolejności, czyli na przykład tu światła krótkie, tu światła długie. I teraz lecimy tutaj dalej. Oczywiście to też nie wiadomo, czy będzie w takiej kolejności, zobaczę, jak będę to miał. Na pewno będzie tak. Temperatura silnika, ciśnienie oleju, Tutaj to większe to będzie ilość paliwa w zbiorniku, no bo dodaliśmy do zbiornika wskaźnik paliwa. Będzie tutaj dodatkowo ciśnienie w sprężaniu, czyli w butli. I ostatnie będzie woltomierz. To duże to jednak będzie właśnie tutaj sprężanie. Tutaj tą kolumnę kierowniczą żeśmy zrobili w taki sposób, że jest taka blaszka, to będzie przyspawane do tego. I gdybyśmy chcieli się dostać do kokpitu, będziemy to odkręcać i cała kiera nam schodzi z góry bez konieczności ściągania tutaj z wałka. Myślę, że będzie to fajnie funkcjonowało. Wiktor teraz przerabia właśnie gaz, tak żeby nam dopasować, oraz dźwignię zmiany biegów. To jest fajnie, kokpicik jest rozkręcany, więc będziemy mogli się łatwo dostać do kabli. No i myślę ogólnie, że ten kokpit będzie bardzo sympatycznie wyglądał. Już wygląda. Spójrzcie, na jakim etapie jesteśmy z blacharką przy ciągniku. Maska poskładana, błotniki Wiktor już poskręcał. Lampy wstępnie pomontował. Tu mamy takie błotnikowe. Z tyłu nie zakładaliśmy oryginału, bo, bo oczywiście mi się nie podobały. Wolałem założyć coś nieoryginalnego, ale LEDowego, żeby to fajnie już troszeczkę nowocześnie wyglądało. Tu będą jeszcze u góry lampy LEDowe, takie kwadraciaki robocze, którymi będzie można sobie tam podregulować, będą zapalane osobno z przycisku. No i teraz mieliśmy duży dylemat, jakie lampy zamontować z przodu. Nie chciałem tych zwykłych, klasycznych, okrągłych, no bo jak wiecie, sześćdziesiątka, trzydziestka mają takie, można powiedzieć, zaokrąglone kształty przodu i wtedy fajnie pasują okrągłe lampy. No ale zobaczcie, my tutaj poszliśmy już w takie kanciaste kształty, maska gięta, błotniki bardziej kwadratowe, więc moim zdaniem nie pasowałyby okrągłe lampy. Szukałem dłuższy czas lamp. No i udało się, można powiedzieć, dogadać z firmą Valostore, która zaoferowała nam lampy w zamian za prezentację. To są bardzo ładne lampy, chyba jedne z ładniejszych, jakie znalazłem, więc pomyślałem, czemu by ich nie zaprezentować, skoro uważam, że to jest dobry produkt. A wy dzięki linkowi, który znajdziecie pod filmem, zyskacie dziesięć procent rabatu na zakup w ich sklepie. Valostore posiada nie tylko lampy do ciągnika, ale ogólnie oświetlenie. Mają bardzo fajne panele L E D do na przykład terenówek. Bardzo mi się podobały wielokrotnie, nie wiem czy teraz widzicie, ale często na mieście w terenówkach pojawiają się takie na dole paseczki pomarańczowe zaświecone pod L E D-em. Fajnie to wygląda. Oni oczywiście mają w ofercie wiele takich ciekawych lamp. Myślę, że jeśli współpraca będzie ok, to będę miał jeszcze kiedyś możliwość pokazania ich oświetlenia, bo myślę, że to jest takie oświetlenie jedne z lepszych. Ale przejdźmy teraz do rozpakowania przesyłki i zobaczmy, jak te lampy wyglądają.
Ogólnie te lampy, które wybrałem do ciągnika, są też montowane, widziałem, w nowych ładowarkach kołowych i ogólnie w takich maszynach budowlanych. Myślę, że są to bardzo fajne lampki. Zobaczymy, jak to wygląda na żywo, no bo jak wiadomo, na zdjęciach w necie często coś fajnie wygląda, a na żywo wygląda inaczej. Widzę, że mamy jakieś mocowania do ustawiania pewnie kąta. Na razie wygląda to dość porządnie. Kierunkowskaz, z tego co widzę, jest skręcany osobno. Myślałem, że to jest tak jak na zdjęciu w całości, ale fajnie. Kurde, bardzo ładna lampa. Możemy właśnie tą lampę skonstruować, żeby to był kierunek albo lewy, albo prawy. Dobra, bierzemy się za skręcanie tego. W zestawie do lamp otrzymaliśmy również wiązkę. Fajnie na kostki, takie można powiedzieć wodoodporne na uszczelce. W wiązce jest zastosowany również bezpiecznik, przekaźnik. No i mamy kawał grubych kabli, no bo te lampy to nie jest tania chińszczyzna, tylko to są lampy z homologacją o dość sporej mocy świecenia. Z tego co widziałem na necie, to naprawdę robią robotę. Zamontujemy je i przetestujemy, jak to będzie świecić już naprawdę tutaj u nas w garażyku. Zobaczymy też w nocy, ale wydaje mi się, że będzie robić robotę. Jest to bardzo masywna lampa. Tak jak trzymałem wiele różnych takich chińskich lamp w łapach, bo montuję tego trochę do aut terenowych, to to jest chyba jedna z cięższych, cięższych lamp, co też w sumie dobrze świadczy, no bo jeśli to ma jeździć na ciągniku, mogą o to przyhaczać różnego rodzaju rzeczy, to zobaczcie, jaki tutaj macie kawał metalu, gwint, po prostu jakaś gałązka cieńsza lub średnio gruba nie powinna tej lampie nic zrobić. My sobie ją zamontujemy teraz do ciągnika, a wiązką zajmiemy się już dopiero w momencie, gdy będziemy go lakierować. Lampy zostały wstępnie zamontowane i przypunktowane. Na razie można powiedzieć, że jest to zrobione na takim kątowniczku. Jeszcze nie wiemy, czy ta odległość na sto procent będzie odpowiednia, ale zobaczcie, jak to się prezentuje. No na pewno niestandardowo. Myślę, że jak te lampy będą zapalone, to będzie to wyglądało całkiem spoko. Jeśli tak by spojrzeć na przód ciągnika, to te lampy są takie trochę pancerne razem z maską i te koła wyglądają tandetnie, bo są za cienkie. Ale na razie stwierdziłem, że nie ma sensu tego ruszać. Tu budżet na razie nie pozwala, więc zostaje po prostu przednia oś, a kiedyś wleci napęd.
Zastanawiamy się jeszcze nad ustawieniem tych lamp w ten sposób, żeby kierunek był pod spodem. Na razie tylko je tak przekręciliśmy, ale wydaje nam się, że w sumie tak wygląda to lepiej. I chyba tak to zostawimy. Dziś, jak pogoda pozwoli, będziemy lakierować ciągnik. Wczoraj było ładnie słoneczko. Błotniki już polakierowałem. No i słuchajcie, jak to zrobiłem. Nie robiłem tak, że dawałem sam lakier, tylko dałem tak. Podkład, na to konserwacja U R T i na to jeszcze lakier okrętowy. I spód nadkola już taki zostanie. Teraz będę odwracał błotniki od strony tej najbardziej widocznej, czyli zewnętrznej. I tam już będziemy lakierowali podkład, baza i lakier bezbarwny. Nie lecimy w seryjny kolor Ursusa. Byłem wczoraj na mieszalniku, dobrałem coś innego. Może nie odstaje ten kolor bardzo od oryginału, ale jest inny. Po prostu taki odświeżony ciągnik. Pokażę Wam już po procesie lakierowania, jak to będzie się prezentować. Dziś dzień lakierowania, elementy powoli dosychają. Spójrzcie, jak to wygląda. Tu mamy ramę, czarny połysk. Tutaj elementy kokpitu pomalowane na czarny mat, bo to jest od spodu. Tutaj mocowania, maska się już szpachlują spawy. Błotniki już mamy polakierowane w docelowym kolorze. I nawet doschnięte będziemy właśnie brali za montaż. Jak Wam się podoba kolor, dajcie znać. Jest to troszeczkę taki bardziej wpadający w pomarańcz, nie jest to taki stricte żółty jak ma Ursus. Plus dodatkowo, teraz tego tak nie widać, ale ten lakier ma w sobie taki brokat, który będzie się dokładnie mienił na słońcu. To nie jest lakier właśnie akrylowy, tylko wzięty z palety z samochodówki, żeby się fajnie mienił właśnie w słoneczku. Myślę, że zrobi to fajny efekt. Nawet teraz widzicie, jak ładnie się odbija. Spójrzcie widzowie, mamy już tutaj polakierowane elementy. Zobaczcie, jak to się prezentuje. No według mnie wyszło to bardzo ładnie. No lakierowanie nie jest perfekcyjne, ale nie ma jakichś większych zacieków. Wiadomo, że wtrącenia są. Jak widzicie, było to lakierowane tak jak na paletach tutaj leży. Tu mamy maskę. Uważam, że wyszła bardzo ładnie. Zobaczcie, jak lakierek się rozlał. Później Wam pokażę, jak to będzie wyglądało na traktorze już na zewnątrz słoneczku, ale wydaje mi się, że fajnie ten lakier się będzie tutaj mienił, bo ma sporo brokatu. Teraz już widzicie, że jak wpada słońce w ogóle, jak to wygląda. Tam już jest ciągnik. Teraz nie ma trochę czasu go poskładać, ale powinno się to udać zrobić w najbliższym tygodniu.
sześćdziesiątka poskładana. Zapraszam Was teraz do obejrzenia krótkiego materiału z jej prezentacji. Krótkie światła, długie kierunki, ciśnienie oleju, obrotomierz został fabryczny. Tutaj mamy pneumatykę. Pneumatyka jest jeszcze nie zamontowana, ale będzie. Wskaźnik paliwa, woltomierz, temperatura i ciśnienie oleju. Powiem Wam, że ciśnienie oleju kupiłem taki zestawik uniwersalny. Pokazywał fajnie ciśnienie oleju i o ciśnienie oleju jest, bo sprawdzałem analogowym, ale już się zaczął, można powiedzieć, gówniany yy, zegar albo czujnik psuć. Spójrzcie, jak to wygląda. Zapa- zegary teraz się zapalą. Wszystko fajnie świeci. Tutaj mamy tabliczkę z biegami, przycisk start, halogeny tył, trzy wolne miejsca. Tutaj mamy trąbitko i kierunki. Pokażę Wam teraz, jak wygląda oświetlenie w tym ciągniku. Słuchajcie widzowie, opowiem Wam pokrótce o lampach z firmy Valostore, bo myślę, że są to lampy warte uwagi. Lampy mają takie funkcje jak dogrzewanie soczewki, mają tu taką specjalną pomarańczową diodę, która zapala się w momencie uruchomienia lampy. Dodatkowo, oczywiście pełna homologacja, światła do jazdy dziennej, światła krótkie i światła długie. Lampy mają możliwość konfiguracji tego kierunku. Możemy go przekręcać dowolnie. On ma, on jest tutaj przykręcany na śruby i możemy go na przykład przykręcić w takiej konfiguracji, że montujemy to u góry lub na dole. Bardzo fajna sprawa. Ja bardzo dziękuję firmie Valostore, a Wy możecie skorzystać z kodu rabatowego, który wyświetlił Wam się teraz na ekranie. Kupując z tego kodu wspieracie mój rozwój, tak żebym mógł po prostu tworzyć ciekawsze materiały dla Was i mieć po prostu na to budżet. Dziękuję Wam serdecznie za każde kliknięcie, tak jak teraz jeden z widzów wsparł mnie przy poprzednim filmie.
Wielkie dzięki. Mam nadzieję, że każda złotówka pomoże mi tak naprawdę w rozwoju marzeń warsztatowych. Pokażę Wam jeszcze, widzowie, jak sobie tutaj to wszystko ustawiliśmy. Mamy tutaj zamontowany bezpośrednio na akusie bezpiecznik dwieście pięćdziesiąt amperów. Tutaj puszczona cała wiązka, lampy elegancko w środku. Tu idzie wiązka. Mamy tak, czujnik do kontrolki, czujnik do pokazywania dokładnej ilości, jeśli chodzi o ciśnienie oleju, czyli pokazuje nam dokładnie wskazówka i czy mamy trzy, czy cztery i pół bara, czy dokładnie. A to jest dokładnie tylko kontrolka do zapalania się, gdy tego ciśnienia nie będzie. Tutaj mamy całą rozdzielnię z bezpiecznikami. Dwa zostały wolne. Pokażę Wam teraz, gdzie zamontowałem hebel. Nie kombinowałem. Są teraz takie fajne hebelki. Bezpośrednio na klemę montujemy. Cyk. Wyłączamy. I to wszystko. Fajna sprawa. Tutaj mamy puszkę. Tutaj są połączone światła na jeden błotnik, na drugi, no i z tyłu na przyczepę. Teraz mamy kokpicik. Z niego jestem mega zadowolony, jak to wyszło. No dodaje to takiej nowoczesności dla tego ciągnika, że masakra. Tutaj już Wam opowiadałem parę razy co i jak. Muszę sobie jeszcze zamontować jakąś skrzyneczkę na narzędzie na błotniku, póki nie będzie kabiny. No i jeszcze o jednej rzeczy wa- bardzo ważnej zapomniałem. Muszę tutaj zrobić ładowarkę U S B, uchwycik na jakieś picie. Typu właśnie jakieś, kurde, napój, woda, żebym sobie tutaj mógł coś wrzucić i mocowanie telefonu. I to będzie komplet. No i oczywiście na pewno mocowanie na kamerę, no bo muszę Wam relacjonować, co tam się dzieje z ciągniczkiem i co będę nim robił. To chyba na tyle, jeśli chodzi o prezentację ciągnika. Wielkie dzięki za obejrzenie filmiku. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o projekcie Ursusa i czy Wam przypadł do gustu. Ja się nim jaram, bardzo mi się podoba, ale zdaję sobie sprawę, że każdy ma własne gusta i chciałbym poznać Wasze. I dajcie znać przede wszystkim, co byście chcieli, żebyśmy dalej z tą sześćdziesiątką zrobili. Może wyprodukowali jakąś maszynę do niej? Na pewno przydałaby mi się kosiarka, ale nie jest to priorytet, więc jeśli macie jakieś pomysły, co chcielibyście zobaczyć na kanale, to komentarz pod tym filmem, który zbierze najwięcej lajków, weźmiemy najbardziej pod uwagę i go wykonamy. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!